Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest środa, 17 listopada. Dzisiaj w liturgii franciszkańskiej obchodzimy święto świętej Elżbiety Węgierskiej, patronki Franciszkańskiego Zakonu Świeckich. A ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, w kościołach franciszkańskich jest zupełnie inna niż w pozostałych kościołach. W tej Ewangelii mowa jest o tym, że kiedy Jezus przyjdzie w swojej chwale, zasiądzie na tronie i tak jak pasterz oddziela owce od kozłów, również będzie oddzielał ludzi. Jezus, kochani, będzie sądził nas na podstawie czynów miłości i mówi: Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Jezus mówi: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich braci najmniejszych, drugiemu człowiekowi, to tak jakbyście mi bezpośrednio uczynili. Przy okazji tej Ewangelii, kochani, przypomina mi się jeden z moich współbraci, ojciec Artur z mojej prowincji zakonnej, który miał głosić w pewnej małej miejscowości rekolekcję na temat miłosierdzia Bożego. Zanim przyjechał w sposób oficjalny na rekolekcję, to kilka tygodni wcześniej przyjechał przebrany za żebraka. Chodził od domu do domu, prosił o strawę, o coś do picia, o coś do jedzenia i okazuje się, że usłyszał: zjeżdżaj stąd, śmierdzielu, wynocha stąd, do roboty, darmozjadzie i tak dalej. Usłyszał różne takie epitety. Również przyszedł do proboszcza, usłyszał niezbyt miłe słowa. Natomiast kiedy oficjalnie przyjechał jako rekolekcjonista, nikt go nie poznał. Powiedzieli: witamy wspaniałego rekolekcjonistę, który wygłosi do nas wspaniałe rekolekcje o wspaniałym miłosierdziu Bożym. Wtedy ojciec Artur podszedł do mikrofonu i powiedział: ja już tutaj u was byłem. Usłyszałem: zjeżdżaj stąd, śmierdzielu, wynocha stąd, darmozjadzie i kilka innych niezbyt miłych słów. I powiedział: chcecie usłyszeć rekolekcję o miłosierdziu Bożym? Więc sami bądźcie miłosierni. Nie możemy zachwycać się Bogiem miłosiernym, jeśli my sami nie jesteśmy miłosierni. I dlatego, kochani, ta Ewangelia dzisiejsza jest bardzo konkretna, do bólu. Jeżeli chcemy uwielbiać Pana Boga miłosiernego, musimy sami nauczyć się od Niego tego miłosierdzia, ale nie w sposób teoretyczny, tylko praktyczny. Oczywiście mamy kochać innych taką mądrą miłością. Nie można popierać na przykład alkoholizmu, nie można popierać tego, że ktoś przychodzi do nas coś zjeść, ma na alkohol, a nie ma na jedzenie. Coś tutaj jest jednak nie tak. Tak samo jeśli przychodzi do nas osoba chora psychicznie, to nie możemy dawać jej nadziei w takim sensie, że będziemy stwarzać pozory, że się nią opiekujemy. Jeśli w sposób fachowy nie możemy udzielić pomocy, to lepiej zostawmy. W myśl tej zasady lekarskiej, jeśli nie możesz pomóc, to przynajmniej żebyś nie zaszkodził. Dlatego, że jeżeli ta osoba zaufa nam, a my nie jesteśmy w stanie stworzyć odpowiednich warunków terapeutycznych, to lepiej zostawmy. Człowiek jest żywą istotą, nie możemy eksperymentować, amatorsko próbować pomóc, dlatego że możemy zrobić jeszcze większą krzywdę. Jeżeli chcemy naprawdę pomóc, to na tyle, na ile nas stać, na ile możemy. Nigdy nie odmawiajmy dobrego słowa, kromki chleba czy szklanki wody. To zawsze możemy uczynić. I oczywiście modlitwa za tych wszystkich, którzy są naprawdę potrzebujący. A dlaczego taka właśnie Ewangelia w związku ze świętą Elżbietą Węgierską? Dlatego, że ona jako młoda dziewczyna wyszła za mąż, wychowała troje dzieci, a później poświęciła swoje życie na pomoc ubogim i chorym. Ufundowała jako królowa szpital, również własnoręcznie pielęgnowała chorych i cierpiących. Jest patronką tych wszystkich, którzy chcą czynić miłość. Nie mówić o miłości, ale czynić miłość. I dlatego dziękujemy Panu Bogu za takie przykłady bezinteresownej miłości. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.